E, możemy postawić core'a na środku. Te pedestały po bokach. To na środku. No i teraz potrzebujemy wsadzić dwa source gemy, jednego golda i patyki. Z tego setupu, który zrobiliśmy, wyjdzie nam bardzo fajna różdżka. Bierzemy sobie cztery skrzynki. Skrzynki stawiamy na tych pedestałach, lectern do środka. Tutaj się zrobi piękna animacja i wychodzi nam coś takiego jak storage lectern. To sobie już możemy postawić. Jak widzicie, no nawet wygląda całkiem podobnie do Applied Energistics, ale nie wymaga prądu i jest dużo, dużo tańsze. Możemy w końcu zrobić ten tablet. Stawiamy sobie ten Ritual Brazier, kładziemy sobie na niego ten tablet i teraz potrzebujemy zrobić Book and Quill. Jak go zrobimy, kładziemy sobie go, klikamy prawym i wypada nam coś takiego jak Bookworm Charm, którym klikamy prawym, pojawia nam się tutaj taki słodki stworek. I klikamy prawym na skrzynkę, prawym na ten nasz e, storage lectern i spójrzcie tylko na to. Mamy applied, no prawie applied oczywiście.